Za nami październik, przed nami listopad. Listopad to jest taki parszywy miesiąc. To jest miesiąc, w którym wyciągamy grube swetry, w którym czujemy się już trochę zmęczeni tą jesienią, ale jeszcze nie ma zimy, już jest zimno. Często pada, często wieje, kolory na górach zmieniają się już niesamowicie i zamiast tych przepięknych żółci i brązów i pomarańczy zaczynamy widzieć szarość. Szarość, wszystko przekwita. No i tak naprawdę wygląda na to, że świat szykuje się do zimowego snu. Zanim jednak przyjdzie ten biały puch, który doda nam energii, postanowiłam trochę ten miesiąc przemienić. Przemienić na bardziej pożyteczny miesiąc, ponieważ zwykle w tym miesiącu też się nudzimy. Wpadłam na pomysł serii vlogów, w których będziemy porządkować. <laughs> Porządkować co nieco nie tylko w swoich domach, ale i też w swoim życiu, mam nadzieję. Rozpadało się, więc przyszło mi na chwilę przycupnąć pod dachem. Nie wiem dlaczego, ale jak człowiek ma jakiś cel, jakąś, jakiś mol, jakieś zadanie do wykonania, to się po pierwsze nie nudzi, nie marudzi, ma co robić, nie myśli o handrze, ale to wszystko odwraca też uwagę, ale też wykonanie pewnych zadań i pewnych celów, małych celów, niekoniecznie muszą to być jakieś wybujałe nasze spełnianie marzeń, ale wystarczą naprawdę zwykłe, codzienne rzeczy. Sprawia nas, nam pewną satysfakcję, motywuje nas do działania i w listopadzie, nie powiem, że to jest mój taki znienawidzony miesiąc, bo myślę, że bardziej nie lubię lutego jak listopada, bo w listopadzie też obchodzę swoje urodziny.
To pomyślałam, że dobrze by było zajrzeć do zakamarków i poukładać pewne rzeczy, posprzątać pewne sprawy, tylko po to, żeby właśnie w grudniu odpocząć. Mi osobiście grudzień kojarzy się z miesiącem przyjemności. Tego nauczyłam się w Norwegii, że grudzień jest od tego, żeby wyjść z przyjaciółmi, mieć wigilijki, wyjść na koncert, wyjść na kabaret, zjeść coś dobrego, upiec ciasteczka. W domu w grudniu pachnie, w domu w grudniu zapalamy świece. Robimy praktycznie wszystkie takie małe rzeczy, które sprawiają nam taką super, super taką przyjemność i wprowadzają trochę takiego ciepła w taki zwykły dzień. To oczekiwanie do świąt u mnie tu w Norwegii zmieniło mnie diametralnie, bo w Polsce święta kojarzyły mi się i ten grudzień właściwie kojarzył mi się z takim popędem, z takim napędem, bylebym zdążyła posprzątać, przygotować dom na święta, upiec wszystko, ugotować. Te kobiety były zajechane, umęczone. A tutaj ten grudzień ja odczarowałam i mam nadzieję, że wy odczarujecie też razem ze mną, że ten grudzień będzie bardziej przyjemny. A jak zaczniemy już przygotowania po części w listopadzie,
To wierzcie mi, że w tym grudniu będzie już nam przyjemnie i będziemy mogli się skupić właśnie na tych grudniowych przyjemnościach. Mam nadzieję, że wchodzicie w to i razem ze mną w listopadzie zabierzemy się za te rzeczy, których zapominamy lub nie za bardzo lubimy zrobić, ale jednocześnie dbając też o siebie.
wierzcie mi lub nie, ale na handrę działają na przykład na mnie dwie rzeczy. Zafarbowanie lub zmiana koloru włosów, podcięcie, fryzjer, cokolwiek zrobienie z włosami, bo to jest bardzo duża zmiana dla kobiety. A druga sprawa, uwielbiam spać w świeżej pościeli. I na szczęście wczoraj udało mi się zmienić pościel i naprawdę fajnie pachnie i super się w niej śpi.
A dzisiaj wezmę się za farbowanie włosów. Jak wiecie, od jakiegoś czasu farbuję włosy henną. To też dzisiaj kontynuuję, bo już z henny później na farbę e, sztuczną nie za bardzo przechodzić. E, nie wiem, czy to nie jest moje ostatnie hennowanie, bo powiem Wam szczerze, że źle mi się włosy henną farbuje, ze względu na to, że jednak mój odrost jest dużo ciemniejszy niż włosy, które miałam wcześniej farbowane i ten odrost naprawdę źle mi się farbuje. Mam zmieszaną kasję właśnie z henną i tak naprawdę tutaj ta część, która była wcześniej farbowana, no jest ruda, liskowata, taka jak ja lubię. Niestety mój nowy odrost źle się farbuje i tak naprawdę hennę nakładam już bardzo długo i ten odrost u mnie wygląda tak. Czyli po prostu tu jest, tu są te włosy, które miałam zafarbowane wcześniej. Zobaczymy, nie wiem jak to będzie. Została mi amla jeszcze pół opakowania. Zobaczę, jak to teraz będzie wyglądało, bo henna jest bardzo czasochłonna. Farbuję włosy bardzo rzadko, mniej więcej raz na trzy cztery miesiące. Zresztą sztucznymi farbami też tak farbowałam. Aczkolwiek widzę, że nie niszczy mi tak włosów ta henna. Fakt, że bardzo są wysuszone, ale naprawdę henna fajnie wygląda i fajnie wygląda na włosach zafarbowanych. I jak wcześniej farbowałam sztucznymi farbami włosy, to nie zdawałam sobie z tego sprawy, że kolor włosów się zmienia. Uwierzcie mi, że ja wcześniej nie miałam tak ciemnego koloru. Ja miałam raczej taki zielony blond, taki myszowaty trochę, ale jednak blond i był troszeczkę taki jaśniejszy. I przez to teraz henna, którą mam taką rudą, liskowatą, właśnie typowo hennę, to nie farbuje mi tych odrostów tak, jakbym chciała, na liskowaty kolor, tak jak tutaj, tylko po prostu jest dużo ciemniej. Zobaczcie, tu już widać. I jak zafarbuję włosy, to ten mój odrost nadal będzie ciemny, ale odświeżę je przynajmniej i zobaczę, czy to się sprawdzi. Jak nie, to po prostu zostawię je tak jak są. Może za jakiś czas poprawię kasją, czy właśnie sobie jeszcze amlę zrobię. Zawsze mieszam z kasją. Kasja to jest taka bardziej odżywka, nabłyszcza włosy i tak dodaje trochę takiego ożywienia. Więc mieszam sobie kasję właśnie z henną. Papka wygląda strasznie. Pachnie jak łajno, <laughs> dosłownie, takie trawiaste łajno, jak taka zgnita trawka, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Ostatnio trzymam cztery godziny, dziś potrzymam dwie, bo idę też na zmianę nocną, więc wolałabym sobie jeszcze się zrelaksować, napić się herbaty. Zawinę to wszystko folią, w czepek nałożę czapkę, żeby był taki termofor, żeby było to ciepło. Jedyny mój błąd, akurat mam wysprzątaną łazienkę, jest tak czysto, że aż po prostu echo niesie, więc e, szkoda mi po prostu, będzie trochę brudno, ale oczywiście posprzątam po sobie, co by nie było. Zabieram się za farbowanie włosów. Jeszcze dzisiaj jest taki luźny vlożek bez sprzątania, ale parę tipsów będzie, bo No i ja jestem szczęściarą, słuchajcie, bo ja teraz jeszcze mam moją mamę, więc ją trochę tak wykorzystuję. Dzisiaj mi ogarnęła łazienkę tak naprawdę. Wcześniej już z Julką troszeczkę szafki posprzątaliśmy w szafkach w łazience, więc mi będzie troszeczkę łatwiej. My już część kuchni, jak wiecie, widzicie, jak widzieliście w poprzednich vlogach, już część kuchni jest ogarnięta. Organizacja w kuchni pełną parą, mogłabym powiedzieć, że się tak no, powiodła. To, yy, no to ja trochę oszukuję, bo oczywiście ja już jestem trochę do przodu z tym sprzątaniem, ale jeżeli ktoś ma czysto w szafkach, to w nich nie oczywiście nie sprząta, więc ja będę sprzątać w szafkach, w których będę robić porządki tam, gdzie jest taka potrzeba, a nie tam wszędzie, gdzie, yy, a nie wszędzie, tak jak według listy robiłam to kiedyś bodajże wiosną. A teraz i gotowe, jeszcze tylko czapa i mogę raczyć się herbatką. Jest normalnie hit. To jest e, śniadanie, posiłek z czasów szkoły. Raczej nie podstawówki, a raczej liceum. Jogurt i bułka wrocławska. I pycha. Dawno nie jadłam. Właśnie otworzyłam swój komputer. A tu taka draka. Boże, po prostu wszystko mi się sypie. Słuchajcie, komputer ma może z dwa lata, może nawet nie. I zabieram się za montowanie filmów. Jeszcze mi, jestem jeszcze z henną na włosach, ale chyba tak za pół godzinki już ją ściągnę i Wam się jeszcze dzisiaj pokażę. No dobra, włosy wysuszone, ale powiem tak, że w tej lampie nic nie widać. Wygląda to tak. No już trochę lepiej jak ostatnio. Chyba może za rzadko farbuję te włosy, ale przeniosę się do łazienki i jeszcze przed wyjściem do pracy pokażę Wam z tego światła, z którego zaczynałam nagrywać. Ale fajnie, bo już odświeżone, bardziej rude, tak na tą handrę wyszło. No i w tym samym świetle tak to teraz wygląda. Chyba bardziej rude, aczkolwiek zobaczcie, że ten mój odrost dalej jest ciemniejszy. W kamerze wygląda bardziej ciemno. Tak, w rzeczywistości to tak jest chyba bardziej lepiej zlane. No i mam bardziej taki marchewkowy odcień, wydaje mi się, nawet na tym swoim byczym odroście. Zobaczymy, henna się jeszcze utlenia przez trzy dni, ale no cóż, tak wyszło. Nie jest najgorzej. Zobaczymy, jak będzie za trzy dni, a my widzimy się już jutro.